Cześć, Troy. Cześć, Jerry. Dobrze się bawicie? Ach, ćwiczycie do jutrzejszego wyścigu. Doskonale. Myślę, że masz duże szanse, żeby wygrać. O nie, Jerry, co się stało? Wszystko w porządku? To mi wygląda na przegrzany silnik od szybkiej jazdy. Zostań tutaj, a ja powiadomię Toma Holownika. Zgadza się, Troy. Musimy szybko naprawić Jerry'ego. Inaczej kto będzie reprezentował nasze miasto? Dobry pomysł. Pojedźmy do magazynu i zobaczmy, czy jakiś pojazd będzie mógł nam pomóc. Cześć, Teddy. Musisz na chwilę przerwać zabawę. Troy potrzebuje nowego pojazdu. Nasz Jerry Wyścigówka przegrzał swój silnik, kiedy trenował do wyścigu. Potrzeba nam bardzo szybkiego pojazdu, który go wyręczy w dzisiejszym wyścigu. Pomożesz nam? Okej. Zatem zaczynajmy. Który powinniśmy wybrać? Ten? Nie? Więc może ten? Też nie? Aha, mamy naszego wybrańca. Jest szybki, choć trochę niesforny. Okej, Troy, wracajmy do Jerry'ego. Cześć, Jerry, cześć, Tom. Dziękujemy, że przyjechałeś tak szybko. Pojedziesz z nim teraz do garażu? Bez obaw, Jerry. Z pewnością wygrasz następny wyścig. Pa, przyjaciele. Jeszcze raz dziękujemy, Tom. Troy, zbudujmy teraz naszą żółtą wyścigówkę.
Wow, to wygląda fenomenalnie! Witaj, pomarańczowa wyścigówko, miło nam cię poznać. Jak masz na imię? Tyler? Witaj w mieście samochodów, Tyler. Troy? Tyler jest szybką wyścigówką, ale krążą o nim pogłoski, że też jest czasem niegrzeczny. Chłopaki, chcecie poćwiczyć ściganie tutaj? Dobrze, zatem przygotujcie się. Gotowi? Start! Haha, mówiłem, Troy, że jest niegrzecznym samochodem. Dziękuję ci za pomoc, Troy. Podziękuj też Tomowi i Tediemu, proszę. Dziękuję. Do zobaczenia, moi przyjaciele. Do zobaczenia w następnym odcinku. Lokomotywa Troy. Hej, Troy, dobrze się bawisz? Wow, podskoczyłeś! Zobacz, Troy, chyba nasz przyjaciel Ben ma kłopoty. Co możemy dla niego zrobić? Zgadza się, Troy. Potrzebujemy pojazdu, który będzie w stanie przenieść te kłody. Ale chyba w naszym mieście nie ma żadnego takiego pojazdu. To świetny pomysł, Troy. Odkryjmy nowy pojazd. Świetnie, jedziemy do naszego magazynu. Tylko spójrz na te kontenery. Każdy ma w sobie inny pojazd.
Który będzie najbardziej odpowiedni do tego zadania? Jesteś pewien, że ambulans? Oczywiście, że nie. Jest za słaby. Szukajmy dalej. Ach, sądzisz, że koparka nada się do naszego zadania, co? Dobrze, zatem wybierzmy ją i przywieźmy z powrotem do Bena. Uwaga, już nadjeżdża. Doskonale, Troy, w drogę. Hej Ben, zobacz, Troy wrócił. Na początek rozładujmy części. Czy czegoś nam brakuje, Troy? Oczywiście, jego szufli. Teraz jest już kompletny. Witaj, koparko. Miło nam cię poznać. Jak masz na imię? Edgar? Witaj w mieście samochodów, Edgar. Troy, zadaniem Edgara jest kopanie dziur i przenoszenie dużej ilości ziemi. Edgar, mamy dla ciebie zadanie. Farmer Ben potrzebuje oczyścić swoje pole. Mógłbyś mu pomóc? Użyj swojej szufli, żeby podnieść te kłody. Doskonale! Jeszcze tylko kilka chwil i będzie gotowe.
Została ostatnia kłoda. Czy dasz radę ją przenieść, Edgar? Jest bardzo ciężka, ale na pewno tobie się uda, Edgar. Wow! Wielkie dzięki, Edgar, za pomoc. Nasze pole jest już czyste. Pa, Edgar, dziękujemy. Pa, Troy. Do zobaczenia w następnym odcinku. Lokomotywa Troy. Witaj, Troy. Cóż za wspaniały dzień. Pojedziemy nad jezioro, żeby odpocząć? Zobacz, tam jest Bobby. Wspaniały dzień na pływanie.
Ah. Uh-oh.
Czy coś nie tak? Troy chce wiedzieć, co jest grane.
Oh.
Nabierasz wody, Bobby? O kurczę. Dobry pomysł, Troy. Lepiej wróćmy do Teddiego i przyprowadźmy pojazd, który nam pomoże.
Ah.
Przepraszamy, że przeszkadzamy, Teddy, ale łódka Bobby ma problem, bo nabiera wody. Czy możesz nam pomóc? Doskonale! Jaki pojazd wybrałeś, Teddy? Świetnie! Dźwig może wyciągnąć Bobiego z wody. Dobra robota. Wracajmy nad jezioro i zbudujmy naszego nowego przyjaciela. Pa, Teddy!
Okej, Troy, zaczynamy akcję. Rozładujesz części?
Ah.
Hej, przyjacielu, jak masz na imię? Czarek? Miło nam cię poznać, Czarku. Dziękujemy, że nam pomożesz. Mamy bardzo ważne zadanie dla ciebie. Łódka Bobby nabiera wody. Musimy go natychmiast wyciągnąć z jeziora. Pomożesz? Spróbuj jeszcze raz, Czarku. Już prawie nam się udało.
O.
Bobby, spróbuj jak najmocniej wyciągnąć się.
O. O. Ah. O.
Tak jest!
Ah.
Troy, czy masz coś, czym możemy załatać tą dziurę w kadłubie Bobiego? Masz? Świetnie!
Oh.
Dobra robota, Troy.
Ha.
Chyba już czas zabrać Czarka do domu. Dziękujemy i do zobaczenia wkrótce. Pa, pa, Troy. Cześć, Troy. Czytasz sobie gazetkę? Zobacz, tam jedzie Pikla. Pewnie ma przesyłkę dla szkoły. Ciekawe, co wiezie w tym wielkim pudełku. O, chyba coś jest nie tak u niej. Jeszcze trochę i się przewróci. Słucha muzyki i tańczy zamiast jechać prosto po ulicy. Uważaj, Piklo! No pięknie, pudełko pękło. W pudełku były kulki i teraz wszystkie wyleciały.
I jak ona teraz dostarczy te piłki do szkoły?
Oh.
Nie może ich pozbierać, a pudełko jest pęknięte. Pomyślmy. A może pojedziemy do naszego magazynu? Doskonale, zobaczmy, co tam znajdziemy.
Mm. Mhm.
Cześć, Teddy.
Mhm.
Pikla miała mały wypadek. Nie uważała, wpadła w poślizg i rozwaliła swoje pudełko, w którym miała kulki dla szkoły. Teraz te kulki są na jezdni, a ona nie może ich wszystkich pozbierać.
Mhm. Huh.
Chyba Teddy ma jakiś pomysł. Który pojazd będzie odpowiedni? Wywrotka? To genialne, Teddy! Na wywrotce będziemy mieć mnóstwo miejsca na te wszystkie piłki.
Mhm.
Dobrze, Troy, jesteś już gotowy. Zatem ruszamy! Mamy dobre wiadomości, Piklo. Troy ma ze sobą nowego przyjaciela, który pomoże pozbierać ci piłeczki i dostarczyć je do szkoły. Jesteś zadowolona?
Mhm.
Doskonale, zaraz zobaczysz, jak się składa do kupy. To wywrotka! Witaj, wywrotko. Miło nam cię poznać. Jak masz na imię? Ethan? Witaj w mieście samochodów, Ethan. Chcielibyśmy prosić cię o pomoc. Zgodzisz się? Nasza przyjaciółka Pikla rozsypała te wszystkie piłeczki, które muszą być zebrane. Sprowadziliśmy ciebie, żebyś mógł je pozbierać. Bylibyśmy bardzo wdzięczni, gdybyś nam pomógł. Czy możemy już zaczynać, Ethan? Doskonale!
Jak teraz załadujesz piłeczki do swojego koszyka? Chcesz, żebyśmy je tam powrzucali? No dobrze. Już lecą. Wow, Ethan. Łapiesz te piłki jak zawodowy bejsbolista. Teraz wystarczy zawieźć piłeczki do szkoły. Coś nie tak, Ethan? Jesteś zmęczony? Haha, ta kanapka dała ci energię. Dobrze, zatem ruszajmy. Dziękujemy ci za pomoc, Troy. To był świetny pomysł z Ethanem. Pa, pa!